Dzień dobry, dzień dobry. Ogród Marzeń wita. Wycinam przepiękne kwiaty agapantów. One już przekwitły, białe. Niebieskie wciąż jeszcze kwitną, więc niebieskich nie ruszam, ale białe po przekwitnięciu wycinam. No chyba że ktoś chciałby zostawić na nasiona, ale ja myślę, że znacznie łatwiejszą opcją rozmnażania agapantów jest ich podział. Wczesną wiosną, gdy rozrosną się już w większe kępy, można wtedy rośliny podzielić i będziemy w ten sposób mieć nowe sadzonki. Ja tak zaczynałam od dwóch maleńkich sadzonek agapantów i mam już ich teraz całkiem sporo. No i planuję wiosną również jeszcze rozmnożyć. Ale to już koniec sierpnia i we wrześniu agapanty będą musiały powędrować wraz z donicami do piwnicy, ponieważ nie mogą tutaj zostać w gruncie. Niektórzy agapanty mają wkopane w gruncie i udaje im się uprawa agapantów, ale ja mam w donicy i na razie nie znalazłam jakiegoś pięknego, ciekawego miejsca dla agapantów. I mówiąc szczerze, bardziej podobają mi się w donicach. Ale jeśli ktoś ma w gruncie, to czemu nie? Jak najbardziej, jeżeli udaje mu się przezimować te piękne byliny, to jak najbardziej. Ja chciałabym w przyszłym roku rozmnożyć nie tylko białe agapanty jeszcze, ale też przede wszystkim niebieskie, bo bardzo mi się niebieski kolor podoba i znalazłam piękne miejsce na kolejne donice i tam właśnie chciałabym posadzić niebieskie agapanty. Takie liście brzydkie też już wyrywam. Te białe agapanty mają liście sezonowe, czyli jak tylko wniosę je do piwnicy, liście zaczną zasychać. Z kolei niebieskie agapanty mają liście zimozielone, dlatego też ustawiamy je w piwnicy, ale na półce przy najbardziej widocznej części przy oknie, tak aby te liście były cały czas zimozielone. I bardzo często zdarza się, że agapanty niebieskie kwitną nam przez całą zimę w piwnicy, ponieważ ja podlewam wtedy delikatnie, bardzo umiarkowanie bo przechodzą, że tak powiem, w stan odpoczynku zimowego, ale one i tak potrafią bardzo pięknie kwitnąć. Nam to absolutnie nie przeszkadza i jest to też bez uszczerbku dla rośliny. Jak zauważyłam, nie cierpi roślina absolutnie z tego powodu. No i tak to jest, zleciało, drodzy Państwo. Nie tak dawno rozwoziliśmy po ogrodzie piękne donice z agapantami, innymi roślinami, a teraz powoli trzeba będzie myśleć o tym, żeby te donice z powrotem zawieźć do piwnicy. No taka kolej rzeczy. To już będzie chyba ostatnia paczka z ziemią kompostową. Nie oznacza to, że tej ziemi tutaj nie ma. Ona jeszcze jest po tej stronie, ale tam niestety nie mogę zawalczyć o ziemię kompostową, ponieważ są wciąż jeszcze osy. Jest ich mniej, ale nie będę na razie z nimi zaczynała. Wybiorę to, co tutaj mogę wybrać. I za chwilę przystąpię do pewnej akcji. Natomiast tę część będę wybierała jesienią albo zimą do szklarni. A ja wciąż jeszcze pracuję przy kompostowniku. Rozwożę ziemię kompostową teraz na Aleję Róż, bo okazało się, że tej ziemi mam całkiem sporo. Przykryta góra kompostownika gałęziami. Nie widać było, ile tej ziemi tak naprawdę jest. Dopiero gdy zaczęłam ją wydobywać, okazało się, że tej ziemi całkiem, całkiem sporo. Tak więc jest dobry czas, zbliżamy się do jesieni, aby rośliny obdzielić właśnie ziemią kompostową. Tutaj zaczęły już wychodzić szafirki, ale one sobie poradzą. Ta ziemia jest pulchna, delikatna, przesypuje się w rękach. Także myślę, że nic im tutaj nie będzie. A przyda się ta ziemia, chociażby dlaczego? No dlatego, że wciąż nie pada u nas deszcz, jest bardzo sucho, a więc będzie to jakieś zabezpieczenie chociaż na trochę dla roślin, chociaż trochę tej wilgoci.
Tak wygląda miejsce po wybraniu ziemi kompostowej. Tak naprawdę ten kompostownik sięgał tutaj aż po rabatę wzniesioną, po maliny, po tamtą rabatę. I tutaj jest trochę ciemno, nie wiem, czy tak uda się pokazać, jest tam ogromna dziura. I co teraz będę chciała? No teraz będę chciała to wszystko z wierzchu spuścić tutaj w dół, udeptać, no i nakładać kolejne warstwy. Chcę w ogóle zepchnąć z tamtej strony te wszystkie zielone pędy tutaj i zobaczyć, czy tam jeszcze została ziemia, bo od tej strony, tej rabaty wzniesionej na pewno raczej nie ma, bo wybieraliśmy właśnie wiosną tutaj do tych rabat, które tam stoją, ziemię. No i zobaczę, czy uda mi się ten zamiar. Będę próbowała. Spróbuję z tej strony. Będzie mi chyba może łatwiej. Chociaż wolałabym tutaj na górę wejść i z góry, ale zobaczymy. A nie jest to aż tak, jak się wydawało, proste. No nic, spróbuję wejść tam. Się nie powinno zapaść. Tutaj w sumie też nie powinno się zapaść, chociaż. Chyba idzie. Tak wygląda moja robota. To musi wszystko zjechać. Tu chyba jeszcze jest twardo, więc mogę stanąć. Nazbierało się tych gałęzi pędów, no bo gdzieś to wszystko musi trafiać. A gdzie? Na kompostownik. To są świeże. Co tydzień się plewi, co tydzień się nawet częściej wycina, przycina różne pędy. To wszystko tutaj trafia. Różne korzenie wycięte. A, to nawet wiem, to jest dziewanna. No nic, może starczyć. To bym też tutaj przeniosła. Są też deski niemalowane, to wszystko trafia na kompostownik. Z czasem się rozłoży.
Dużo nie, bo to trzeba wszystko teraz z powrotem utwardzić, przysypać odpowiednio warstwami, żeby się mogło rozkładać, bo inaczej nie ma szans. Mam nadzieję, że się osy denerwowały zbytnio nie będą. To będzie zielone, to również. A tak, róże zawsze zostawiają coś w postaci kolki. I teraz tak, trzeba to udeptać, bo to nie może być tak. A tutaj widzę, że będzie jeszcze ziemia do wybrania z tamtej strony, więc jak uda mi się to poukładać warstwami, no to tutaj tę ziemię trzeba będzie jeszcze wybrać, bo szkoda. I to, co wydawało się takie fest duże, bo tu się tak poubija, to skacze fajnie, no to później się okazuje, że tego wcale nie jest aż tak dużo. Sio, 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 kurki, sio, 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 idźcie do domu. Idźcie, idźcie, za chwilę będziecie mogły wyjść. I tu właśnie teraz trzeba zrobić porządek. Wyzbierać tę ściółkę. A i tak kolejna, kolejna. No dobrze, może tyle wystarczy, bo wszystkiego chyba i tak nie przewiozę. Na jeden raz nie ma szans. Tu trafiały wszystkie chwasty razem z ziemią, bo kury zawsze tego potrzebują, zawsze coś znajdą dla siebie, a później to wszystko trafia na kompostownik.
I znowu spacerek. Wierzba Hakuro Nishiki chyba już po raz ostatni w tym roku będzie przycinana. Ja zbieram brzoskwinie, tym razem jest to już ostatnia odmiana brzoskwini. Gdy tylko zbieram owoce, te gałęzie natychmiast podnoszą się do góry. To jest taka odmiana, którą lubimy troszkę najmniej, ale i ona jest bardzo dobra do spożycia. W końcu własne owoce to własne owoce. Co ja będę robiła? Dżemy, dżemy brzoskwiniowe. Mam bardzo dużo dżemów brzoskwiniowych, jabłkowych w tym roku, ale już zaczęłam degustację dżemu brzoskwiniowego, nie brzoskwiniowego, przepraszam, borówkowego. Nie mogłam się oprzeć pokusie. Oglądając wieczorem film, wzięłam sobie cały słoiczek dżemu, zjadłam od razu. Przepyszne borówki, pachnące borówki amerykańskie z własnego ogrodu. Dobrze, że robię dżemy bez cukru, więc można się nimi, można powiedzieć, zajadać prawie do woli. Te brzoskwinie różnie dojrzewają. To jest tak, że na drzewie niektóre są już bardzo dojrzałe, ale niektóre są jeszcze twardsze. Trzeba je jednak zbierać, ponieważ one bardzo szybko oblatują i szkoda, bo zaraz dobierają, gniją, wiadomo, na trawniku, dobierają się do nich mrówki, osy, a po co? Mrówki i osy mają tutaj mnóstwo innego pokarmu, więc nie sięgają po owoce. No i tutaj jest już bardzo duży kosz brzoskwiniowy, ale to jeszcze nie wszystko, jest tutaj jeszcze cała góra. No i tutaj też te gałęzie. Najważniejsze, że te tutaj od dołu już tak nie zwisają i te brzoskwinki, które były nisko, nie będą się już tutaj od trawnika psuły, gniły. To już ostatnia porcja salonu Kurzyk. Już więcej nie ma. Wysprzątane.
Liście, jesteśmy pod orzechami włoskimi. Liście orzecha włoskiego spadują jako pierwsze, chociaż w tym roku troszeczkę wcześniej, ale to za sprawą suszy. Dlatego ja te liście będę teraz grabiła i co z nimi robić? Liście z orzecha włoskiego, tak jak też liście drzew, krzewów owocowych, generalnie nie powinny trafiać na kompostownik. Tak się od lat mówiło. Ale ja od lat je daję. To nie jest tak, że kompostownik to same liście orzecha włoskiego czy drzewa owocowe. Nie, absolutnie. To są też, jak Państwo widzieliście, różne inne części, pędy, skórnika, sianko brudne, wszystko trafia właśnie na kompostownik. Obierki z kuchni, obierki z owoców, czasem gdzieś coś kopiemy i jest ziemia gliniasta, wymieniamy na kompostową, więc ta ziemia gliniasta też jest rozsypywana na kompostownik i to wszystko się, skoszona trawa też jak najbardziej, to wszystko się przerabia i tworzy się żyzna ziemia. I to nie jest tak, że później rośliny na takiej ziemi nie rosną. Ja to praktykuję ponad 20 lat, bo cóż ja bym tutaj zrobiła z tymi gałęziami, pędami, liśćmi. Tak samo nie powinny też trafiać chwasty, zwłaszcza te, które mają zawiązane nasiona czy kwiaty, bo wiadomo, że rozsiewają się na kompostowniku. Ale muszę powiedzieć, że od lat chyba ten kompostownik jest coraz lepszy, bo tych chwastów rzeczywiście jest mniej. Na początku faktycznie zdarza się, że wyrastają, ale gdy ja je wyplewię, wyskubię, to później jest już spokój, już nie ma. Ale moim marzeniem jest taka rewelacyjna ziemia, ale żeby to była taka rewelacyjna ziemia, no to trzeba ją odpowiednio też robić. Ja takich tutaj, jak Państwo widzicie, zupełnie dobrych warunków do tego nie mam, ponieważ mam bardzo dużo odpadów i wszystkie gromadzę na jednej pryzmie kompostowej i nie mam możliwości tego przewracania. Czasem podlewam, ale świetnym rozwiązaniem jest, kiedyś to robiłam, ale nie mam. Miałam grubą czarną folię i grubą czarną agrowłókninę i przykrywałam kompostownik. Gdy chciałam chwasty świeże dosypać, no to odkrywałam i na wierzch wysypywałam. To jest rewelacja. Pod taką agrowłókniną czy folią ziemia bardzo szybko się przerabia i zauważyłam wówczas, że chwasty z takiej ziemi jakby nie wyrastały, było ich mniej. To jest znakomity sposób i będę musiała chyba do tego powrócić. Jeżeli ta moja pryzma teraz zmniejszy się, to będę miała do niej, że tak powiem, po prostu łatwiejszy dostęp. A teraz zabieram się za liście, liście.
Idzie, idzie pani jesień. Pracy wiele z sobą niesie. Tak, tak, drogi ogrodniku, odpoczywaliśmy sobie latem wśród pięknych roślin kwitnących. No i teraz już praca. Jest co robić. Liście a liście. Troszeczkę tak poubijam, żeby mi się nie wysypywało. A zawsze tak jest, że jak mam wiaderko czy taczkę, to zawsze nasypuję więcej jeszcze niż mogłoby się pomieścić. Tak już mam. Jadę po następną partię. I teraz znowu pora na ćwiczenia. Na liście powędrowały gałęzie tutaj z boku. One są już udeptane. Teraz chciałabym chociaż część tych gałęzi przerzucić tutaj. Dlaczego? No dlatego, że z tamtej strony czeka mnie kolejne wybieranie ziemi kompostowej. Więc chcę sobie troszeczkę przygotować, powiedzmy, miejsce.
Gałęzie innych są się tutaj przyplątać. Są też gałęzie iglaste. To nie jest tak, że na kompost trafiają tylko jakieś odpowiednie rośliny. Ja po prostu wszystko, co mam z ogrodu, to trafia to tutaj. Może powinnam wyjść, że góra się nie zawali. O, myślałam, że tutaj ziemi nie ma, ale jak się okazuje, że tej ziemi jest naprawdę bardzo dużo. Dobra, druga. No i będzie chyba na tyle dzisiaj mojej pracy, bo mówiąc krótko, ćwiczenia poranne mam za sobą. Trochę jestem zmęczona, a czeka mnie kolejna praca, ale tym razem w kuchni, przy dżemach brzoskwiniowych, a brzoskwini bardzo dużo i trzeba to wszystko wykorzystać. A ja sobie tutaj jeszcze trochę poćwiczę i to będzie na tyle. Pożegnam się z Państwem. Życzę miłego dnia. Życzę udanych ćwiczeń w ogrodzie, radości z wykonywanej pracy. No i do zobaczenia.